Ile kleju powinno znajdować się pod płytką ceramiczną? Podziwiamy wzory, kolory, rozmiary i faktury płytek, ale tajemnica trwałej, bezproblemowej okładziny kryje się pod płytkami. Zgodnie z obowiązującymi normami, pokrycie klejem płytki musi być niemal całkowite. Przyjmuje się, że dla standardowych posadzek wewnętrznych klej powinien przylegać do minimum 90-95% powierzchni płytki. Dlaczego jest to tak ważne? Brak pełnego podparcia, czyli tak zwane puste przestrzenie pod płytką, to prosta droga do poważnych problemów. Płytka bez solidnego fundamentu jest znacznie bardziej narażona na pęknięcie pod wpływem nacisku, czy to ciężaru mebla, czy upadającego przedmiotu. W pustkach może gromadzić się wilgoć, co na zewnątrz prowadzi do uszkodzeń związanych z mrozem, a w łazience może sprzyjać rozwojowi pleśni. Ponadto przy ogrzewaniu podłogowym puste miejsca działają jak izolator, znacząco obniżając jego efektywność.